Howard Phillips Lovecraft. Opowiadanie pod tytułem Mała szklana butelka. Zatrzymaj żaglowiec, coś tam się unosi na zawietrznej, rzekł niski, krępy mężczyzna, który nazywał się William Jones. Był on kapitanem keta, na którym on i grupa mężczyzn pływali w czasie, gdy rozpoczynała się ta historia. Tak jest, kapitanie, odrzekł John Towers. Ich łódź została zatrzymana. Kapitan przyjrzał się dziwnemu obiektowi, którym okazała się szklana butelka. To tylko butelka po rumie, którą wyrzucili przepływający tędy ludzie, powiedział, ale z ciekawości wyciągnął ją z wody. Rzeczywiście była to butelka po rumie i w momencie, w którym kapitan miał ją ponownie wyrzucić za burtę, dostrzegł w jej wnętrzu kawałek papieru. Wyciągnął go i przeczytał taką wiadomość. 1 stycznia 1864 roku. Jestem John Jones i piszę ten list w pośpiechu. Mój statek właśnie tonie ze skarbem na pokładzie. Znajduję się w miejscu zaznaczonym na mapie. Kapitan obrócił kartkę i zobaczył na niej to. Na rogu kartki znalazł taki dopisek. Linia kropkowana oznacza trasę, którą płynęliśmy. Towers, powiedział kapitan Jones rozentuzjazmowany. Przeczytaj to. Towers zrobił, co mu polecono. Myślę, że się opłaca, powiedział kapitan. A ty jak uważasz? Tak samo jak pan, odparł Towers. W takim razie jeszcze dziś wynajmiemy szkuner, zdecydował podniecony kapitan. Tak jest, przytaknął Towers. Wynajęli więc łódź i przez 4 tygodnie podążali trasą zaznaczoną na mapie, aż dotarli do celu. Tam nurkowie zeszli pod wodę i wrócili z żelazną butelką, w której znajdował się kawałek brązowego papieru z poniższą wiadomością.
3 grudnia 1880 roku. Drodzy poszukiwacze, wybaczcie mi całą tę sytuację, która jest niczym innym jak wyszukanym żartem. Wymyśliłem go tylko po to, by ukarać was za wasze głupie postępowanie. Rzeczywiście dostaliśmy lekcję, odrzekł kapitan Jones. Kontynuuj. Niemniej pokryję koszty waszej wyprawy. Licząc odległość od miejsca, gdzie znaleźliście butelkę z pierwszą wiadomością, będzie to $25. Taką sumę znajdziecie w żelaznym pudełku. Wiem, gdzie znaleźliście tę butelkę, ponieważ umieściłem ją w tym samym miejscu, co pudełko. Następnie wyrzuciłem drugą butelkę z wiadomością z nadzieją, że zamieszczone poniżej pieniądze pokryją mniej więcej wasze wydatki. Anonim. Chciałbym skopać go po głowie, odpowiedział kapitan Jones. Nurek ponownie zszedł pod wodę i po minucie wrócił z żelaznym pudełkiem, w którym znaleźli $25. Pokryło to koszty ich wyprawy, ale myślę, że już nigdy więcej nie zdecydują się na podążanie do tajemniczych miejsc, kierowani tajemniczą butelką.